Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dziś znowu jestem w tych oto pięknych yy, okolicach z moim łyżewkiem, który sobie tutaj zajada w tej chwili trawę. Kęzuś! Kęzu! Dzisiaj mamy drugiego maja i można powiedzieć, że spodziewałam się bardzo ładnej pogody. Niestety jest u nas troszkę chłodno, mamy dosłownie osiem stopni Celsjusza. No i niestety nie ma opalania, <laughs> nie ma grilla. Pamiętam właśnie poprzednie lata, jak jeszcze chodziłam w sumie do liceum i jak byłam na studiach, to można rzec, że każdą <laughs> majówkę spędzałam na opalaniu się i na jakimś tam miłym spędzaniu czasu. No niestety jest jak jest. Klimat nam się niestety pogarsza, co widać na załączonym obrazku. Mamy tutaj, zobaczcie, zachmurzone niebo. Przewidywane są opady deszczu po południu, także korzystam ze spaceru, póki jest taka możliwość. A tymczasem chcę, aby mój wyżełek się wylatał. A wyżełek wylatany to wyżełek spokojny. W tle widać wiatraki. Łapię ostrość. Jest. O, i wyżełek w akcji. Chodź! Chodź! Coś tam tropi. No i takie mamy oto tereny. Także korzystam z pogody, póki jest taka możliwość, bo potem będziemy siedzieli w domu. Tak to właśnie wygląda dookoła. Piękne są te drzewa. Spójrzcie. No nic, wsiadam sobie do auta. Nie, ty nie wsiadasz. Absolutnie. Nie wsiadasz, nie. Nie wsiadasz, słuchaj. Będziesz biegł. Oj, trzasłam troszkę. Okej. O, jaka muzyczka od razu. No, jedziemy. Muszę powolutku jechać, żeby tego Gandalficzka mojego nie przetrącić, ale mam samochód brudny. No nie pikaj, nie pikaj. O, wyświetlił mi się płyn do mycia szyb. Muszę uzupełnić. Leci. Lecisz, lecisz, leć.